Program Profilaktyka czterdzieści plus to pakiet bezpłatnych badań profilaktycznych dla osób powyżej czterdziestego roku życia. Został przedłużony do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co daje więcej czasu na sprawdzenie stanu zdrowia i wykrycie ewentualnych problemów zdrowotnych.
Naprawdę jest to dość spory zasób badań, który pozwoli stwierdzić, czy z naszym organizmem jest wszystko w porządku. Bo takie badania profilaktyczne, podstawowe pozwalają naprawdę w wielu przypadkach stwierdzić, czy w naszym organizmie nie czai się jakieś zło, mówię zło oczywiście pod względem medycznym, a wszyscy wiemy, że profilaktyka służy temu, aby potencjalne choroby wykryć na takim etapie, kiedy nie dają żadnych efektów zewnętrznych, kiedy nic nie boli, nie doskwiera, nic nie widać, a mimo wszystko już choroba trwa, a wtedy jest właśnie na takim stopniu, że jest wyleczalna bardzo często w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków.
To, które badania będą dostępne w pakiecie, zależy od wyników ankiety oceniającej ryzyko zachorowania na różne choroby. Ankietę można wypełnić online na internetowym koncie pacjenta lub bezpośrednio w placówce medycznej wykonującej badania.
I na podstawie tego jest wystawiane skierowanie z konkretnym już pakietem badań, konkretnie dla każdej osoby osobno. Zatem każda z nas, każdy z nas może dostać inne, inny zasób tych, tych badań, które, będzie wykona-, które będą wykonywane. Natomiast nie ma tutaj żadnego takiego rozgraniczenia co do płci i, i, i wieku, chyba że mówimy o badaniu P S A w kierunku raka prostaty. To jest jedna z niewielu różnic w kierunku dla panów, która jest wyjątkowo wartościowym badaniem, bo rak prostaty niestety jest coraz częstszy.
Podkarpacie od wielu miesięcy jest w czołówce województw z największą liczbą badań.
Do tej pory ponad trzysta czterdzieści tysięcy mieszkańców Podkarpacia już z takiego badania skorzystało, a w skali kraju to jest trzy i pół miliona osób. Bardzo dużo. Szczególne jest zwrócenie uwagi na fakt, że jeśli ktoś zrobił takie badanie już kiedyś, a minęło co najmniej dwanaście miesięcy, to może po raz drugi z takiego badania skorzystać. Tu już nie trzeba wypełniać ankiety, skierowanie powinno być automatycznie wystawione, więc tylko zgłoszenie się do dowolnej placówki.
Na Podkarpaciu dostępnych jest sto pięćdziesiąt punktów, w których można wykonać badania. Co ważne, rejonizacja nie obowiązuje, więc można wybrać dowolny punkt w całej Polsce.